Pewna spiesząca się uczennica przypadkowo potknęła się o niepełnosprawną przełożoną. Sekretarka natychmiast krzyknęła: Hej, co ci jest? Dlaczego się tak spieszysz? Uczennica zdenerwowała się i szybko przeprosiła: Proszę, wybacz mi. Sekretarka spojrzała z niepokojem na kobietę i zapytała: Czy wszystko w porządku, proszę pani? Kobieta uśmiechnęła się i odpowiedziała: W porządku, to tylko dziecko. Gdy sekretarka i szefowa zaczęły odchodzić, uczennica zawołała z tyłu: Proszę spojrzeć, upadły pani pieniądze. Sekretarka zauważyła, że pieniądze i dokument należały do nich. Podziękowały jej, ale nagle spojrzały na medalik, który dziewczynka miała na szyi i zatrzymały się zamyślone. Biorąc z powrotem pieniądze i dokumenty, sekretarka zapytała delikatnie: Dziewczynko, skąd masz ten medalik? Uczennica odpowiedziała cicho: Dał mi go tata, kiedy byłam bardzo mała. Słysząc to, obie zbladły. W myślach pomyślały: czy to może być ta sama dziewczynka, której pan Lee szuka od tylu lat? Uczennica poprosiła o pozwolenie na odejście i pospiesznie się oddaliła. Kobieta natychmiast rozkazała sekretarce, aby za nią poszła. Uczennica wróciła do domu i radośnie powiedziała do mamy: Mamo, wróciłam ze szkoły. Mama uśmiechnęła się i odpowiedziała: Moja córeczka wróciła. Tymczasem sekretarka wyjęła telefon i zadzwoniła do szefa. Panie Lee, myślę, że znaleźliśmy dziewczynkę, której pan szukał. Pan Lee zapytał poważnie: Jesteś pewna? Gdzie ona jest? Sekretarka odpowiedziała: Na placu budowy w dzielnicy czwartej. Pan Lee natychmiast tam pobiegł. Gdy dotarli na miejsce, sekretarka wskazała: Proszę spojrzeć, panie, tam jest, jest zajęta pracą. Pan Lee patrzył na nią uważnie, a potem powiedział cicho: Skari Wang, możesz się oddalić? Po chwili podszedł z oczami pełnymi wspomnień i zapytał z bijącym sercem: Pamiętasz mnie? Kobieta była zaskoczona i odpowiedziała: Młodzieńcze, nie znamy się. Uśmiechnął się i powiedział: Naprawdę nie pamiętasz? Dziesięć lat temu pomogłaś dziewczynce, dałaś jej pieniądze i ten jadeitowy medalik. Kobieta zamilkła na chwilę, a potem powiedziała: Tak, pamiętam. Dziesięć lat temu siedziałeś przy drodze i nic nie miałeś. Powiedz, dlaczego wtedy spałeś na ulicy? Ze łzami w oczach mężczyzna odpowiedział: Przyjechałem do miasta szukać pracy, ale okradziono mnie z rzeczy i telefonu. Przez kilka dni nie miałem jedzenia ani miejsca do spania. Kobieta odpowiedziała łagodnie: Och, więc to byłeś ty, niesamowite. Po tylu latach widzieć cię znowu napełnia moje serce. Mężczyzna odpowiedział: Teraz mam trochę pieniędzy. Proszę, użyj ich na edukację dziewczynki. A jeśli chodzi o wspólne życie, lepiej uwzględnić zdanie wszystkich. Kobieta powiedziała: Jak to możliwe? Ja jestem tylko pracownicą, a ty jesteś biznesmenem. To niemożliwe. Mężczyzna odpowiedział: Kiedyś zmieniłaś moje życie. Teraz ja chcę zmienić twoje. Zostaniesz ze mną? Kobieta odpowiedziała: Tak, przyjaciele, pamiętajcie, dobroć nigdy się nie marnuje. Si deseas, puedo preparar este texto en formato P D F con un diseño tipo cuento, portada, márgenes, tipografía adecuada. ¿Te gustaría?